Ano dzień dobry, dzień dobry. Drugi dzień wyprawy w Chorwacji. Po wczorajszym nurkowaniu organizm dostał trochę w kość, bo wieczorem się źle czułem. Możliwe też, że jeszcze się nie zaklimatyzowałem i od razu na głęboką wodę, także dzisiaj no jest godzina już 13. Wstałem o 9 z tamtej miejscówki, podjechałem tutaj na punkt widokowy bardzo fajny, który wam zaraz pokażę, ale muszę odpocząć się, zregenerować. Na śniadanko bardzo skromnie kanapeczki z schabem pieczonym i kawka. Także moi drodzy, rozpoczynamy kolejny dzień wyzwania i przygody na Bałkanach. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Podjechałem w jedno bardzo fajne miejsce. Taki parking przy samej drodze, ale jest przepiękny punkt widokowy, także idę wam pokazać. Jest coś takiego. Zaraz wam powiem dokładnie, co to jest. Najpierw widoczek w ten sposób. I taki. Znaczy nie jest przepiękny? Tutaj mamy opis. Wjeżdżasz do słynnej Doliny Baśka, znanej z bogatego dziedzictwa kulturowego. To tutaj, w chorwackiej dolinie, używano starego pisma głagolickiego. Litera A jest pierwszą literą alfabetu głagolickiego i pierwszą rzeźbą literową na szlaku głagolickim w Baśce. Taka ciekawostka. No i fajnie, druciak stoi pod kątem i lecę teraz. No jeszcze chwilę odpocznę i myślę, że dam radę zanurkować. Ok, jeżeli chodzi o kolejne nurkowanie, tutaj mamy główną plażę w Baśce. Przejechałem do tego monumentu, tej litery A. I teraz mam 5 km i plaża, gdzie nigdy nie byłem. Nigdy ani nie pływałem, ani nie szukałem. Plaża Dunat i plaża Galapagos. Naprawdę te plaże wyglądają bardzo fajnie. Ludzi jest sporo na zdjęciach. Widać, że spadek jest w miarę taki tutaj po tym gościu, że można spokojnie 10 metrów, żeby była woda po pas. Także to będzie kolejny cel, kolejne nurkowanie. Zanim opuszczę tutaj KRK, to jeszcze tutaj sprawdzę plażę Dunat. Tutaj widzę, że jest parking przy drodze, także też nie będę miał zbyt daleko, żeby przejść z całym osprzętem do wody. Dobra, chyba jestem już gotowy. Jeszcze chwilę sobie pooddycham świeżym powietrzem, zanim będę <laughs> oddychał przez godzinę przez Brzusznemo.
Wreszcie ruszyłem. Tutaj ogromny szacun dla pana pod taką górę podjeżdżać. Tutaj mamy, żeby nie skłamać, 8%. No, ale tutaj zjazd gościu będzie miał super. Dojechałem już do plaży. Tak się prezentuje miejscówka. Tutaj jeden wędkarz, tutaj drugi, także niedobrze. Idę zobaczyć tam dalej, czy można by poszukać na spokojnie. Tak, a tu mamy tą plażę drugą o nazwie Galapagos. Jest fajnie, bo jest dużo kamyczków. Ja lubię w takim dnie szukać. No i ten spadek w miarę taki konkretny. Także miejsce do nurkowania wydaje się w porządku. Tutaj beach bar. A kamyczki są do pewnego momentu, a potem robi się mocny spadek i mamy taką, kurczę, kamienie, jakiś piasek, żwirek. No nie wygląda to jakoś perfekcyjnie, no ale trzeba spróbować nawet w takim miejscu. No, kolejne nurkowanie za mną. Tym razem około 40 minut, bo zegarek mi się zalał. Także zaraz go rozkręcę. Może uda się jeszcze go odzyskać. I co? Ogarniam się i lecę dalej. Jeżeli chodzi o podsumowanie, plaża beznadziejna, parę kawałków takich odłamkowych. No to są prawdopodobnie wszystko odłamki. No ale wyszedł zegarek. Nigdy nie znalazłem podczas nurkowania takiego zegarka, także emocje były bardzo fajne, bo jak na tych amerykańskich filmach się poczułem. No i już wiem, jakich plaż unikać. Jakich plaż unikać. Także kolejne doświadczenie zdobyte, a zaraz biorę się za naprawę zegarka. Nie ma to jak przydatny breloczek. Akurat miałem taki, gdzie końcówka pozwoliła mi na odkręcenie takich mikrośrubek. No niestety, zegarek zalany, także 3 metry pokonały. Możliwe, że przez tyle lat nie była dobrze dokręcona pokrywa i uszczelka przepuściła. Dobra, rozebrałem najbardziej jak tylko potrafiłem. Wrzucę go do jakiegoś miejsca, żeby wysechł mi z 2-3 dni. Kupię baterię i zobaczymy. No chciałbym, żeby działał, bo to jest dla mnie dość sentymentalna rzecz. Przy okazji mówię, zmienię baterię od tego zegarka, bo wczoraj mi wyświetliło, że już bardzo niski stan. Akurat się okazało, że mam te baterie do pilota w druciaku, także nie musiałem jechać do sklepu i ekstra. Do mojego wyzwania dopisuję kolejny dzień, 40 minut, 0 gramów i lecimy dalej jutro. Pewnie zastanawiacie się, jak ja się z tym czuję, że nurkuję i na przykład nie znajduję teraz przez dwa nurkowania. Słuchajcie, jest to dla mnie norma. Na Sardynii 2 tygodnie nurkowałem i widzieliście, jakie były efekty. W zeszłym roku, jak pojechałem do Chorwacji, również nurkowałem codziennie przez wiele, wiele dni i też nie znalazłem nic złotego. Dlatego to jest dla mnie po prostu, wiecie, robię swoje i przyjdzie ten dzień wcześniej czy później, gdzie nagram, gdzie będą fajne emocje pod wodą. Nie mogę się tego doczekać, ale najważniejsza jest konsekwencja, nie poddawanie się i jak będzie, zobaczymy. Wędkarze cały czas łowią. Ładny kamper z Niemiec, a ja teraz jadę do Plodine 17 km. Jest Plodine i jest fajne auto na kampera z takim podwyższeniem. Pan sobie pije piwko pod sklepem, a ja jadę 14 km od tego Plodine, dokładnie do tego samego miejsca, gdzie spędziłem pierwszą noc. Nie będę kombinował, nie będę musiał szukać i stąd sobie ruszę w dniu jutrzejszym na południe Dramali. Gdzieś tutaj znajdę jakąś plażę. Powoli się ściemnia, już nie popełniam tego błędu, że szukam po nocy noclegu, tylko na pewną miejscówkę o odpowiedniej godzinie. Dojechałem i teraz najważniejsza czynność, czyli powieszenie pianki na lusterko, co by przez noc wyschła, no bo z rana jak będę nurkował, to wiecie. W mokrej nie jest tak przyjemnie. Zanim zacznę robić cokolwiek, no to najpierw włączam baterię, niech się ładuje. A teraz chciałem wam zaprezentować ćwiczenie typowo pod arm wrestling na biceps. Trzymając sztangę oburącz, mamy dość dobrą stabilizację. Dlatego na gryfie łamanym, tak jak tutaj mam 16 kg, jakbyście tam pytali, no to gryf waży 6 i 2 piątki, więc będę używał zazwyczaj 16, 26, 36 na wyprawie, jeżeli chodzi o te treningi, no bo mam dwie dziesiątki, dwie piątki. I teraz w ten sposób, jak wykonuję uginanie na biceps, Jedną ręką, to dodatkowo nadgarstkiem muszę stabilizować, żeby mi się nie bujała ta sztanga, nie? I naprawdę jest to bardzo wymagające ćwiczenie. Kilka ruchów i wchodzi to nieprawdopodobnie mocno. Także polecam wam wziąć, nawet tak jak ja tutaj mam niedużo, 16 kg i w ten sposób zobaczyć, jak inny jest to rodzaj wysiłku. A haka wam nie pokazałem, bo miałem taki dość brudny, nieciekawy, z takimi mikronalotami rdzy. Delikatnie go przeszlifowałem i kupiłem taką farbę w Action. I to jest jakiś brud z ulicy, ale generalnie powiem wam, że dobrze trzyma. Dobrze trzyma i wygląda całkiem spoko. Tak myślę, tą belkę też mógłbym pomalować, by się prezentowało w ogóle bardzo ładnie. I jakaś farba do plastików. No, zdecydowanie ta czerń wyróżnia się na tle tyłu auta. A w Plodinę coś tam sobie kupiłem, a tutaj już powoli zaczynam zbierać rzeczy do tej paczki dla któregoś z was, widzowie, kto trafnie wskazał odpowiedź a propos wyzwania. Różne rzeczy, takich, których nie widzę w Polsce, to będę po prostu raz na jakiś czas kupował i będziemy tutaj gdzieś składowali to wszystko. I bardzo serdecznie chciałbym podziękować za tak ogromny odzew w pierwszym odcinku. Naprawdę waszych komentarzy było mnóstwo. Cieszę się, że wzięliście udział w tej zabawie. To jest jak strzał w totolotka, może nie, ale naprawdę trafić zarówno ilość dni i ile gramów i tak dalej, i tak dalej. No sam tutaj drugie nurkowanie i nie wiem, co bym strzelał, nie mam pojęcia. Ja się nie nastawiam w żaden sposób, po prostu codziennie robię swoje, a co los przyniesie, to zobaczymy. A z ciekawostek kupiłem takie kozie mleko za euro 50, bo zapomniałem w ogóle, że do kawy nie mam żadnego mleka. Co z zegarkiem? No, tak wygląda po wyjęciu baterii. Zacząłem oczyszczać, po czym rozkręciłem go na czynniki pierwsze, oczyściłem patyczkiem do uszu i perfumami, wiecie, alkoholem, żeby po prostu styki poczyścić, no i niestety nie działa. No cześć, mamy kolejny dzień. Pogoda to jest mój przeciwnik numer jeden tego wyzwania. Niestety pada. Pada dość mocno od rana. Czy ten deszcz bardzo będzie mi przeszkadzał? Powiem wam tak, jeżeli, bo zazwyczaj jak pada mocny deszcz, to towarzyszą mu jakieś tam fale na morzu. Ale jeżeli nie będzie fal, no to dla mnie ubrać się w mokrą piankę, pójść zanurkować, potem całym mokrym wejść do auta i tak dalej, to nie jest jakiś wielki problem. Także no, będę szukał jakiejś luki pogodowej i mam nadzieję, że dzisiaj uda się zanurkować, a jak nie, no to trudno. Z Polski przywiozłem troszeczkę mięsa wieprzowego, 400 gramów.
Ser. Zmieszam to wszystko i zrobię takie mikro kebaby, po prostu to tak poskładam ze 4 sztuki i będzie takie na przekąskę podgrzać na patelni moment. Fajna opcja, myślę. Ok, jednego dużego wcinam na śniadanie, a tu zrobiłem sobie dwa malutkie, które jak ostygną wrzucę do lodówki. Ok, tak wygląda plaża, na której teraz będę nurkował. Nosi nazwę Crikvenica, czy jakoś tak. Bardzo fajny spadek, inny rodzaj podłoża. No bardzo mi się podoba, tutaj jest Crikvenica. Duża plaża i takie małe zatoczki, także mogę sobie nurkować, bo ja nurkuję z Blue 3 Nemo w ten sposób, że wchodzę tak do wody po szyję i idę w tą stronę, zawracam, w tą zawracam takimi slalomami. Można by tak wzdłuż też, ale tak mi jakoś wygodniej. No i jak tutaj sprawdzę, to mogę te dwa fragmenty. Bateria naładowana na full, stoper w zegarku działa, także półtorej godziny gwarantowane tutaj nurkowania. I bardzo fajnie, bo tutaj jest parking, co prawda płatny, ale to pewnie będzie 3 albo 4 euro i tutaj wzdłuż ulicy będę mógł druciakiem zaparkować. Także czekam teraz około 10 minut, żeby jedzonko się ułożyło, bo czas na ułożenie te 10 minut plus czas na dojazd 15-20, ubranie się i tak dalej, to minie spokojnie z 40 minut, zanim zacznę nurkowanie. No wreszcie chociaż tak troszeczkę przestaje <laughs> padać. Nie no, pada cały czas, ale już nie leje tak jak wcześniej. No i to był błąd wczoraj zostawienie pianki, bo teraz jest no cała mokra totalnie. Dobra, jadę te 15 km na tą plażę, a tam się zastanowimy co dalej. Ładny port. I już powoli dojeżdżam na parking. O, i palmy. <laughs> No i tak, wieje, pada. Wystaje tak, okej, mogę tak wystawać chyba. No i tu jest ta plaża. I wygląda bardzo, bardzo fajnie. Tylko pytanie, czy w takich warunkach wchodzi tutaj do morza? No chyba nic z tego. No chciałbym, naprawdę chciałbym zanurkować, no ale w takich warunkach jest to dość niebezpieczne. Poza tym, jak nurkujecie, jesteście pod wodą, to strasznie walczycie z falami. Dodatkowo widoczność jest beznadziejna. No także kurde, no niestety, pogoda dzisiaj mnie pokonała. Jadę bardzo krętą trasą pod górę, bo jest bardzo ładny punkt widokowy i podobno fajne miejsce na nocleg, na Park Fortnite sprawdziłem. Widikować Slipica. Tu jest ten punkt, zobaczmy. Z parkingu mamy taką ścieżkę i podobno bardzo ładny punkt widokowy. Zaraz się zresztą przekonamy.
Bardzo mi się tutaj podoba, ale niestety będę musiał zjechać kilometr niżej. Widziałem taką małą zatoczkę, bo nie mam tutaj idealnego zasięgu, a dzisiaj robię live'a. W sensie już ten live był wczoraj, bo odcinek ten puszczę w czwartek, a wczoraj, czyli w środę, był live, także musiałem zmienić lokalizację. No taka praca, taka praca. O proszę, nawet barierki porobione. Fajnie. Super zejście po skałkach. Opa. Slipica. Miejsce na vanlife <clears throat> tam wcześniej bardzo fajne na tym parkingu. Oho. Ta ławka z kamienia jaka dowolona, ekstra. No i parking rzeczywiście na 10 kamperów spokojnie. Także w sezonie, jak będziecie w miejscowości Crikvenica, można podjechać 17 km stromym podjazdem i mieć taką miejscówkę na vanlife. Zjeżdżam w dół. Na tym punkcie widokowym ja myślałem, że będę miał widok na przestrzeń, a nie na las. Dlatego tu zobaczycie, będzie miejsce na vanlife zdecydowanie piękniejsze. W takiej zatoczce zaparkowałem. No i chodziło mi o widok o to, co jest tam, nie o to, co jest tutaj. Bo to jakieś składowisko śmieci, ale poza tym no jest dużo ciekawiej niż tam na górze. Albo się starzeje, albo co. No ale powiem wam, że tego nie jestem w stanie zrozumieć. Po prostu w tak pięknym kraju, jakim jest Chorwacja, robienie takiego syfu i to w takich okolicznościach, no to ludzkie pojęcie przechodzi. A tak spojrzałem na ziemię i ten. I zobaczcie, jaki ładny motylek na przykład. Zawieszka albo dziecięca bransoletka. A im dalej w las, tym więcej drzew. <laughs> Zobaczcie, jakie śmieszne wąsy. Taki wisiorek. I tutaj coś mi mignęło. Tu guzik nie. O, tu łańcuszek. Jakieś trzy bransoletka. <laughs> Dajcie spokój, takie rzeczy. No więcej biżuterii niż z nurkowania.
Tu kolejne para kolczyków. Pozbieram to i dam jakimś dzieciakom, jak spotkam na trasie. Potem wam pokażę, bo mam całą garść i im bardziej się przyglądam, tym więcej znajduję. Z tego nie mogę najbardziej. Pierścionki takie, wiecie, ładne, niektóre z nierdzewki, tak sobie po prostu leżą w trawie. Ale jaja normalnie. Ten to nie wiem, czy w ogóle nie jest ze srebra. Dużo tego. I tylko sobie, wiecie, przebieram w trawie i po prostu poszukuję. Bez detektora na oczy. O, proszę bardzo. Tu jeszcze pod kamieniami. Jakieś zawieszki, kolczyki. A tu odpakowałem przed chwilą Pandory i mam ściereczkę do biżuterii czy do jakiejś rzeczy nowiutką. Już mam sporo tego, ale jeszcze się rozglądam. Tutaj, no ewidentnie to robota jakiegoś złodzieja. Tak mi się wydaje przynajmniej. No bo kto by wyrzucał? Szczególnie, że to dużo dziecięcych, to dzieciakowi myślę, że rodzice by nie wywalili w ten sposób. Tak, biżuteria była rozsypana tutaj. Tak w miarę dokładnie przejrzałem. Tutaj podkładałem bransoletki. Zobaczcie, w jakiej ilości, jak różnej maści. A tutaj są jakieś zabawki i wśród tych zabawek znalazłem taki metalowy samochodzik. Bardzo, bardzo fajny, stara robota. Także samochodzik sobie zabieram. Tutaj teraz jakie coś <laughs> a la Pandora znalazłem. No jest sreberko, srebrny kawałek <laughs> łańcuszka. Także ekstra. Idę, zaniosę to do auta i dalej sobie popatrzę. Kiedy ostatnio widzieliście Sanyo, taki telefon? Jest i radio samochodowe. No typowo, typowo rzeczy takie rozkradzione. Tutaj jeszcze odłożyłem gdzie? A, tutaj Nokia Sony Ericsson. Jakieś kabelki. Jeszcze niżej kilka bransoletek fajnych znalazłem. <laughs> I dobra, lecimy z podsumowaniem, ale powiem wam tak. Ja oglądałem czasami, że ludzie tak znajdują i mówię, <laughs> nie no, ściema jak 150. No i pierwszy raz w życiu przeżyłem takie emocje, no dla mnie to... Czułem się jak, nie wiem, dziecko w sklepie z cukierkami. Dawno nie miałem takiego fanu ze zbierania tego wszystkiego, ale powiem wam tak, po 10 minutach <laughs> tak sobie popatrzyłem, mówię, chłopie, masz 34 lata i zbierasz jakieś gówno, za przeproszeniem, sorry za kolokwializm. Ale potem mówię, kurde, wśród tych gówien, za przeproszeniem, może być coś ciekawego. I słuchajcie, i mam <laughs> złoto, i mam srebro. Także pozamiatane. Dobra, pokazuję wam od razu, bo gęba mi się cieszy niesamowicie. Pierwsza rzecz, Bransoletki. No ładne, kurde, wezmę, tak jak wrócę do Polski, to na targu albo pohandluję po 2-3 złote, albo po prostu jak spotkam jakiegoś widza i będzie miał dziecko, to dostanie w prezencie. No niektóre bardzo, bardzo ładne, a takie bransoletki tego typu, no to po 20-30 zł są w sklepach. Widać, że to handmade, bardzo ładne. Zawieszki. 5 zawieszek różnej maści. Pierścionki. Tak samo. Wiecie co, tak sobie myślę, chyba przełączę się na telefon, bo z GoPro nie zobaczycie dokładnie jakości. Tak, weźmiemy na szybko te bransoletki. Tak się prezentują. Te są najładniejsze moim zdaniem. Fajne. Zawieszki. Hello Kitty. Tutaj aniołek. Tutaj ptaszek. Korona. Pierścionki. Z jakimś czarnym oczkiem. Z serduszkiem. Perła. Różowe oczko. I to jest nierdzewka ładna. Ten motylek, zawieszka. Tutaj wziąłem ten samochodzik metalowy. Bardzo, bardzo mi się spodobał. Taki stary typ. Coś jak w Monopolu. Nawet nie wiem, czy to nie jest z Monopolu. I taki klasyczny, stary, bardzo ładny. Kłódka z kluczem, z sercem. Jakaś spinka do włosów. Kolczyki. Para kolczyków, para, para, para. A tutaj takie pojedyncze tutaj może pójdą do stolika. W przyszłości jakaś rybka, zobaczymy. Tutaj ładne te wąsy. Całkiem spoko znalezisko. Kompletne. Taka bransoletka. Ta. Tu się okazało, że to jest na magnes. Także o, już kolczyk złapało. Bardzo mocny, fajny. Podróba takiej Pandory. Ale również bardzo, bardzo ładna. Na targu za parę złotych pójdzie. No i teraz słuchajcie. Mamy srebrny pierścionek z koralem. Mamy tutaj, nawet chyba będzie widać, 925, taka bransoletka. No i strzał. To jest, moi drodzy, złoto. Teraz prób nie widać, nawet jakbym mocno zbliżył, ale użyłem mojego urządzenia Apexel i pokażę Wam dwa zdjęcia, zarówno na sztyfcie kolczyka, jak i na zapince jest próba. Zaraz zważymy. Gdy podejmowałem współpracę z firmą Apexel, nie sądziłem, że aż tak mi się przyda, bo telefonem nie byłbym w stanie zobaczyć tych prób, a tutaj bez problemu widać na zapince, a tutaj na cieniutkim sztyfcie. Także teraz nie ma problemu z identyfikacją, jakiej próby są wyroby. Dobra, 0,0, 0,4, właśnie 0,5 było wcześniej, jeszcze raz.
No tak, przy tak małej wadze. O, 0,5. Tak skacze, wiecie, można przypuszczać, że... Dobra, pół grama. Oczywiście te pół grama nie wskakuje do wyzwania, no ale pół grama złota, zaraz sprawdzę, jaka jest teraz cena. A, i srebro. 2,2 bransoletka i 2,5 ten, 4,7 grama. W ogóle sprawdziłem teraz cenę i jakieś kosmiczne ceny są złota, największe w historii. Mamy złoto 585 luzem 184,80. Czyli mamy 184,80 na 2, czyli mamy 92,40 za kolczyk. I mamy 2,94 za gram srebra, czyli 4,7 razy 2,92, 13,63. Czyli mamy 106 zł 3 grosze. Bawiąc się w takim dziadostwie zarobiłem dzisiaj 100 zł i to w jakich przyjemnych warunkach. No i teraz tak, zarobiłem stówkę. Na te rzeczy też mogą być odrobinę warte. Ta szmatka do czyszczenia biżuterii się przyda. No, <laughs> powiem wam, elegancko. A oczywiście uprzedzając komentarze, te pół grama oczywiście nie jest wrzucone do wyzwania, tak jak wam mówiłem, tylko i wyłącznie nurkowanie. Tylko i wyłącznie nurkowanie. Tego dotyczy dokładnie wyzwanie. Nurkowanie, wyzwanie. No, dzień mam zrobiony. Naprawdę, czegoś takiego chciałbym, żebyście raz w życiu przeżyli, bo większość ludzi widzi śmieci, no i <laughs> jedzie dalej, nie patrzy nawet, a ja tak mówię, zobaczę ten punkt, tak spojrzałem na ziemię, mówię, o, ile jakichś dziwnych <laughs> rzeczy i mówię, no coś takiego, fajnie, fajnie, miałem sporą taką adrenalinę poszukiwacza, no i jak widać można zarobić 100 zł w paręnaście minut, także Chorwacja wita mnie, no, ciekawym doświadczeniem. W tym odcinku to już wszystko. To już wszystko. Dzisiaj nie będzie nurkowania. Tutaj praktycznie, no co wam będę nagrywał, takie życie w aucie, ile tego można pokazywać, dlatego widzimy się w kolejnym odcinku. Myślałem, szczerze wam powiem, że dam radę daily vlogi, ale stwierdziłem, że nie będę szedł na ilość, a na jakość i odcinki będą prawdopodobnie przeplatały się z live'ami, czyli będą live'y w środę i w sobotę po polsku, w piątek po angielsku, a w pozostałe dni odcinki, czyli poniedziałek, wtorek, czwartek, niedziela. Tyle, kochani. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!